W przedszkolu samorządowym numer jeden w Humniskach dzieci od najmłodszych lat są uczone, czym jest Święto Kobiet oraz tego, że w tym dniu należy pamiętać o wszystkich paniach. W związku z tym świętem przedszkolaki zaprezentowały swoje talenty recytatorskie, taneczne oraz wokalne. Dyrektor Danuta Kędra uroczyście przywitała wszystkich zebranych oraz zaprosiła na część artystyczną. W wierszu wprowadzającym wystąpił Albert Frydrych, czterolatek, który z wielką łatwością uczy się długich tekstów. Jego zdolności recytatorskie wykorzystywane są na wielu uroczystościach przedszkolnych.
Główka mnie boli, myśli nie lada, przecież przed nami gości gromada. Chcemy, by goście się nie nudzili, tylko głośno i mocno, mocno brawa nam bili. Prosimy zatem zebranych gości o wiele, wiele cierpliwości.
Czterolatki z grupy Motylki pod czujnym okiem swoich wychowawczyń Małgorzaty Latoś, Ewy Irzyk oraz pomocy nauczyciela Natalii Sąsiadek zaprezentowały się w układzie taneczno-ruchowym, inscenizacji Dzień Kobiet na poczcie oraz układzie choreograficznym zatańczonym do popularnych utworów. Trzylatki zwane misiami wystąpiły w strojach o różowej tonacji w tańcu szot oraz w układzie choreograficznym w stylu hawajskim. Dzieci przygotowały wychowawca Elżbieta Sadowska oraz pomoc nauczyciela Wiesława Winiarska.
Dzisiaj w naszym przedszkolu dzieciaki przygotowały dla nas wspaniałą niespodziankę. Przygotowały, może nie same, bo razem ze swoimi paniami, każda grupa przygotowała swoich wychowanków. Dzieci zatańczyły dla nas, zaśpiewały. Wspaniale się wszyscy bawiliśmy.
A czy dzieci biorą chętnie udział w, w akademiach, przedstawieniach?
Dzieci bardzo chętnie biorą udział w tych uroczystościach. Są twórcze, kreatywne, same wręcz wymyślają różne swoje takie zachowania, które później wplatamy w nasz program artystyczny, czyli pozwalamy im, żeby też współtworzyły z nami te nasze przedstawienia. Zawsze traktujemy to na zasadzie dobrej zabawy. Dzieci mają możliwość tutaj zaprezentowania się, buduje się ich poczucie własnej wartości. Zawsze im się udaje, w naszym przedszkolu zawsze się każdemu wszystko udaje, nawet jeżeli ktoś mógłby powiedzieć, że poniósł jakąś porażkę. My potrafimy docenić wkład pracy dzieci, dowartościować ich i wspólnie razem wspaniale zawsze się bawimy.
W jaki sposób zajęcia artystyczne wpływają na rozwój przedszkolaków?
Zajęcia artystyczne w bardzo dużym stopniu wpływają na rozwój przedszkolaków. Dzieci chętnie biorą udział w przygotowaniu prostych układów tanecznych, niekoniecznie prostych, bo czasami te układy są wręcz nie do uwierzenia, że przedszkolaki mogą zatańczyć w ten sposób, co zresztą było widać podczas naszej dzisiejszej uroczystości.
Dzień kobiet, dzień kobiet, niech każdy się dowie, że dzisiaj święto dziewczyny.
Najstarsza grupa pięciolatki, tak zwane Biedronki, której wychowawcą jest Monika Sokołowska-Supel, przygotowała bardzo bogaty program, pokazy układów tanecznych, inscenizację pod tytułem Kto się czubi, ten się lubi oraz piosenkę Strojnisia Mała, którą wykonała Emilia Karnasiewicz.
Mała strojnisia, mała strojnisia, nową sukienkę ma dzisiaj. Strojnisia mała, strojnisia mała, kokardy zawiązała. Bawią się dzieci w piaskownicy, ja nie chcę zniszczyć mej spódnicy. Wszyscy dziś jeżdżą na rowerkach, ja na nich tylko zerkam. Mała strojnisia, mała strojnisia, nową sukienkę ma dzisiaj. Mała strojnisia mała,
Po zakończeniu części artystycznej chłopcy wręczyli wszystkim paniom kwiaty, a swoim koleżankom z przedszkola słodkie upominki. Przedszkolaki traktowały swój występ jak dobrą zabawę, bez stresu i negatywnych emocji. Przyczynia się do tego niezwykle rodzinna atmosfera panująca w placówce. Dekoracja, jak również wkład pracy nauczycieli w przygotowanie święta spowodowały udane i niezwykle interesujące widowisko. Całości dopełniły piękne, barwne stroje, dopracowane w najmniejszym szczególe.